Cześć, to w dzisiejszym odcinku Koło Fortuny decyduje, jakim zadymiarzem gram i na jakim trybie, więc wchodzimy sobie zadymiarze. Kręcimy tylko zadymiarze są oczywiście z Alei Pucharów. Uwidzimy pierwszego. Jaki nam tutaj będzie? 8-bit, Tick, Emz? Emz lub Dynamike? Emz. Emz. To Emz i na jakim trybie? Trybie uwidzimy tutaj. Solo, duo, zbiory klejnotów. Czy zadyma, zadyma, zadyma? No niestety. Zbiory klejnotów na Emz, więc lecimy do Brawl. Emz na zbiory klejnotów nie jest najlepsza, ale bierzemy sobie Emz, zbiory klejnotów i uwidzimy. Jeśli spadniemy, to będzie głupio troszkę, więc musimy wygrać. No, gramy Emz, B i Colt versus tam był Bo, chyba Barley i 8-bit, tak? Z tego co widziałem dobrze? Nie, Poco, przepraszam, Poco właśnie. Poco tam był. Przeciwnika drużynie. Tutaj jest ten Bo, którego chciałbym pokonać, tylko no za bardzo nie mam szans, bo on jest tak jak ja ma daleko, ale on ma więcej HP miał. I teraz go podjeżdżamy. Aj, 200 HP, 270 dokładnie tak. Dobrze, no kurczę. Oj, niestety zginąłem, ale w sumie mamy 5 klejnotów, a oni mają 0, więc to jakby wygrywamy. 6 mamy już, więc lecimy tutaj. Tutaj jest ten Bo. Oni tutaj wszyscy teraz weszli. Chciałem powiedzieć do mojej pułapki, tak jakby, no bo byli tak jakby w mojej pułapce, co nie? Dobrze, mam teraz ja 7 klejnotów. Niech jeśli zginie, to nie będzie fajnie, tak szczerze. Dobrze, ale tutaj oni teraz lecą. Oni tam mają 2 klejnoty. Uwidzimy, co z tego wyniknie, czy coś tutaj, czy wygramy. Dobrze, leci ta B. Staram się teraz nacisnąć to i zabiłem tego Poco, ale oni mogą wyjechać teraz. No nie udało im się. Mamy 8 do 4 dla nas, oczywiście, więc uwidzimy. Dobrze, oni mają już 5. Ja ich podjeżdżam. Oj, pięknie, pięknie, ale to chyba teraz zginę. Nie, nie zginąłem, dobrze. Mamy odliczanie, czyli jest dobrze. Oj, a nie, mamy jeszcze odliczanie. Uciekaj, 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 proszę, proszę. Bij, uciekaj. Jak wygramy, to będzie bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Oj, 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 nie. Proszę, nie. O kurczę. Jeśli nie zabijemy tego Poco, to mamy przegraną prawdopodobnie. No, mamy przegraną.
Dobrze, zabiłem go, a oni zabili mnie. No niestety. Oni wygrywają. Albo jeszcze tam pięknie Bea, ale tutaj jeszcze 8-bit. No niestety, ale ja to biorę. Ja już tego nie pozwolę im wziąć. Nie mogą tego teraz przejąć. Postaram się, żeby tego nie przejęli. Tylko niech oni nie chronią mojej typki. Mojej typki. Niech oni mnie tylko chronią. A ja tutaj postaram się, żeby oni nie zabili mnie. No i chyba tutaj tak, jest piękna wygrana. 18-3. No to lecimy kręcić koło. Jak widzicie, już nie ma Emz. Widzimy, co teraz nam wypadnie. Chciałbym jakiegoś fajnego zadymiarza. O, bo Colt? Chyba Colt. Colt czy Tick? Chyba Colt. No to duo solo strzelałbym. Chciałbym mieć duo solo. Tryb i teraz duo albo solo. Jeśli trafimy duo lub solo, będzie bardzo fajnie. Widzimy. O, solo, duo, duo. Oj, zbiorę klejnotów. Nie. No zadyma na Colcie w sumie. Dobrze, no to lecimy już do grania. Idziemy Colta, szukamy tutaj Colta. Gdzie jest tutaj Colt? Tutaj. Colt, zadyma. No w sumie Colt na zadymie nie jest najlepszy, ale postaram się wygrać. Uwidzimy, co z tego wyniknie. O, mamy dobry bardzo team. Oni mają w sumie też dobry bardzo. No ale myślę, że my tutaj możemy wygrać. Widzę. Tutaj, oj, kurczę, rozwaliłem naszą bramę niestety. Nie bramę. <coughs> Przepraszam. Tutaj murek, tak jakby nasz, tak jakby nasz. Tutaj, niestety. Czyli oni teraz będą mieć łatwiej do strzelania bramek. Oj, tutaj chyba to jest pierwszy gol. Niestety Jackie trafiona 1-0. Dobrze. To pewno ogólnie jest akcja chyba. Oj, tutaj pięknie, pięknie zabiliśmy. Teraz postaram się tutaj coś z tego zrobić w tej akcji. No chyba nic już nie zrobię. Tutaj ta Jackie leci. No postaram sobie wziąć i tak, wzięliśmy ją. Lecimy teraz. Musi być 1 do 1. Po prostu musi. Dajesz. O nie, serio. O, dobrze, dobrze, jest. Tak, dobrze. Dobrze, Jackie samobuja strzeliła, ale zaliczył oczywiście ostatniemu, kto trzymał tą piłkę. Kto miał tą piłkę, więc zaliczył Mortisowi. Jeszcze tutaj mamy tą Penny. No niestety zginąłem, bo Jackie i Penny na mnie poleciały. Widzimy, co z tego wyniknie. Ja myślę, że tutaj możemy jeszcze postarać się o wina. Dobrze, lecimy tutaj. Jest tam jeszcze Carl.
Co z tego wyniknie? Czy tutaj Mortis strzeli gola? Nie strzelił, ale ja tutaj rozwalam pięknie ich rozwalam. Ich Penny dokładnie. I Jackie, która już nie żyje, bo ją zabiłem, jak widzicie. Oj, ależ dobry, dobry. I widzimy, że ma gadżet Penny. Oj kurczę, teraz nas będą atakować. Postaram się tutaj obronić. Postaram tutaj obronię. Dobrze, obroniłem tutaj teraz. Użyłem gadżetu. Do Colta oczywiście. O nie, no proszę. No czemu oni cały czas tak muszą tutaj przy naszej bazie stać i nic nie robić? Dobrze. Niestety. Ale zginął Mortis. Czyli jest trochę, no, nie cały team leci. Niestety zginąłem teraz ja. Że użył ulta Rico, obronił nas. Teraz tutaj jest 2 sekundy do końca meczu. Teraz jest dogrywka, jak widzimy. Kurczę. Nie, nie, nie. Dobrze, dobrze, obroniłem. Obroniłem pięknie, ale tutaj chyba, no niestety. Jackie strzela gola. Niestety, no to lecimy do kręcenia. Wykręcić. Czekajcie, jeszcze tutaj zedytuję. Kto teraz był? Colt? Nie może być już Colta. No i jest pięknie. No i kręcimy. Widzimy, co teraz wypadnie. Chciałbym jakiegoś bula. Oj, nie ma bula, nie będzie bula, ale będzie 8-bitowy stick. Tak, Tick. No niestety Tick. W sumie dla mnie, ja myślę, że Tick by był najlepszy na tryb, dokładnie na tryb zadyma, więc chciałbym zadyma, widzimy. Tryby mogą się powtarzać jak coś. Oj, solo, duo. Dobrze, wolę już duo niż zbiorę klejnotów. Idzie duo? Tak, duo, więc no, lecimy do Brawl sobie duo. Bierzemy sobie Tika. Gdzie on tutaj jest? Tu jest Tik. Mam go na 516 pucharków. No dość dobrze jak na Tika, bo moi koledzy, dużo moich kolegów ma go na 8, 13 randze, tak coś gdzieś, bo oni nie lubią nim grać. A ja w sumie go wbiłem raz no, na zadymie i teraz mam go na 20 randze po prostu. Wyżej chyba go nie wbiję, no chyba że kiedyś bym go, jak będę miał już więcej, ogólnie będę miał chciał wszystkich wbić zadymiarzy na powyżej 20 rangi, czyli na przykład 21, coś takiego, to wtedy wbiję Tika, ale wtedy jeszcze Wam nagram odcinek z tego, jak na przykład wbiłem Tika, bo to będzie bardzo ciekawe, bo Tika w sumie na 25 randze nikt chyba nikt jeszcze nie widział. Nie, chyba że jeszcze jest, chyba że jest Tik na 25 randze, szczerze nie patrzyłem, ale dobrze, możecie popatrzeć, oczywiście możecie, nie zabraniam. Oj, tu się rozlało teraz u mnie. Dobrze, ale lecimy. Czterech zadymiarzy, cztery drużyny pozostały, czterech zadymiarzy, znaczy cztery drużyny, tutaj, o, niestety moja Bibi zginęła. Niestety zginęła. Tutaj leci Shelly, która ma chyba ulta, tak jest, ma ulta i Star Powera.
Niestety ma ulta i star power, ale 5 sekund do odrodzenia się mojego kolegi, więc on się odradza. Oj, ale są cubów. Ktoś tam leci? Tak, ktoś tam poleciał. Niestety Shelly tam poleciała. O, 6 zaginęło. Trzy drużyny pozostały. Tutaj jest ta Shelly, którą możemy sobie teraz podjechać tak jakby. Oj, no nie, niestety prawie zginęliśmy. Oj, zabiłem Tarę? Nie strzelałem do Tary. A niestety, no nie udało się. Dobrze, uwidzimy chociaż to. Oj, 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 ależ tutaj teraz oni tam wyszli. Dobrze, chociaż to drugie miejsce, proszę. Uwidzimy dobrze, moja Bibi tam uciekła, poszła przykampić troszkę. Tutaj ta Tara jest. Tu widzimy. Oj, tam i tam Shelly pięknie. Oj, tam i tam Shelly. Ale tutaj moje słowa są po prostu. Dobrze, niestety przegrana. No niestety przegrana. Niestety, ale jest w sumie plus 7 pucharków, czyli wygrana. Tak jakby, no jak widzicie, już w sumie widzicie, biłem 16 tysięcy pucharków, nie nagrałem niestety odcinka, bo się zagapiłem, jak biłem pucharki, no ale nic, więc widzimy się, zostawcie łapkę w górę, subika tam na bieżąco i widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia.